Marcin Polak złożył na mnie zadanie niewykonalne, mianowicie w ciągu 5 minut mam zreferować księgę, która złożyła się z dużych, skomplikowanych wypowiedzi 21 ekspertów wszelkich dziedzin, które to wypowiedzi właściwie od nowa tworzą ustrój szkolny Rzeczypospolitej. Mam na to 5 minut. Opracowanie, do którego przeczytania po prostu chciałbym Państwa zachęcić, ono jest bezpłatnie dostępne w EduStore EU w formacie EPUB. Marcin Polak nie byłby Marcinem Polakiem, gdyby to wydał na papierze, ale obiecał, że będzie wersja bardziej human readable, mianowicie PDF, pojawi się niebawem. Zapytano o zdanie na temat ważnych zmian, których powinna doświadczyć edukacja. 21 ekspertów, 20 żywych i 21 zbiorowego eksperta, o którym jeszcze dużo będzie dzisiaj, reprezentujących właściwie wszystkie elementy tego świata, który powinien tworzyć dobrą edukację, z wyjątkiem uczniów, co chciałbym podkreślić. Nie pytano uczniów o zdanie. Co wyszło? Oczywiście edukacja ma zbyt niski priorytet. Obowiązki państwa powinno się doprecyzować. Rola MEN powinna zostać zredukowana. Nadzór również powinno się zasadniczo zmienić, zredukować. Zamiast kontroli powinien stać się elementem współuczestniczącego wspierania szkoły. Model organizacyjny szkoły powinien zostać zmieniony. Odejście od systemu klasowo-lekcyjnego i od tradycyjnych akademickich przedmiotów jest zdaniem większości ekspertów bardzo ważnym elementem tej zmiany. Dyrektor powinien być bardziej autonomiczny. Również uczniowie powinni zyskać większą autonomię, przy czym eksperci uznawali, że autonomia uczniów mogłaby dotyczyć nawet takich obszarów jak ustalanie celów, przedmiotów, w których chcą uczestniczyć i innych aktywności edukacyjnych, czasu, tempa, a również doboru osób dodatkowych, które miałyby współuczestniczyć z nimi w edukacji. Jeżeli chodzi o kształcenie <laughs> nauczycieli, tutaj również zdaniem ekspertów system powinien ulec daleko idącemu przeobrażeniu. Bardziej praktyczny, bardziej nowoczesny, bardziej powiązany ze szkołą. System doskonalenia nauczycieli zdaniem wszystkich ekspertów powinien zostać związany bezpośrednio z miejscem pracy nauczycieli i z efektami ich pracy. Nauczyciel powinien uzyskać wyższą rangę jako przedstawiciel zawodu, ale również wyższą autonomię w tym, co robi.
Podstawa programowa. Po pierwsze należy, zdaniem większości ekspertów, zredefiniować filozofię nauczania i cele. Obecna podstawa programowa nie uzyskała akceptacji. Jeśli chodzi o podręczniki, ich rola również powinna ulegać dalszej redukcji. Uznaje się, że być może e-podręczniki pod warunkiem, że będą rzeczywiście otwarte, że nauczyciele będą mieli daleko idący wpływ na ich kształt, będą jakimś fragmentarycznym remedium na sytuację, w której podręczniki nie wypełniają pokładanych w nich nadziei. Proces dydaktyczny i wychowawczy. Powinno się skończyć z edukacją transmisyjną. Edukacja powinna być bardziej praktyczna, bardziej spersonalizowana. Powinno się postawić na rozwój społeczny uczniów, skończyć z testomanią, do tego jeszcze za chwilkę wrócimy, walczyć z tak zwaną kulturą błędu. To temat na szersze omawianie, zostawmy go do lektury opracowania, do którego zachęcam. Szkoła nie powinna być oparta na przymusie, ale na motywacji uczniów i ich autonomii. Zauważmy, że te trzy ostatnie punkty oznaczają również, że tak naprawdę trzeba wywrócić cały istniejący system oceniania. Egzaminy zewnętrzne. No tutaj dominowały przede wszystkim zarzuty, w związku z tym ja sobie pozwolę wymienić te najczęściej się powtarzające, że istniejący system formatuje uczniów według jednego szablonu, że tworzy fikcję edukacyjną poprzez zastępowanie rzeczywistych celów edukacji celami, które wszyscy znamy. Celem jest zdanie egzaminu, uzyskanie papieru. Że ogranicza kreatywność uczniów, że ogranicza ich samodzielność myślenia. Wobec tego tak naprawdę postulat jest prosty. Trzeba go zdefiniować na nowo, a rola systemu egzaminów zewnętrznych powinna ulec redukcji. Rodzice i otoczenie szkoły. No, zarzut taki, przepraszam, postulat bardzo, bardzo jasny, wypracować spójny, wspólny system wychowawczy szkoły i domu. Umacniać samorządność szkoły rozumianej jako instytucji zrzeszającej wszystkie podmioty, które mają wpływ na jej istnienie. Jeżeli chodzi o taki ogólny wydźwięk, jaki dawało się wyczytać z tych wypowiedzi ekspertów, a chciałbym jeszcze raz podkreślić, ekspertów w żaden sposób nie ograniczano, nie dostali listy pytań, nie dostali listy tematów. To, co Państwo zobaczyliście w tej chwili w telegraficznym skrócie, jest tylko moją próbą uporządkowania tego, co w wypowiedziach tak bardzo różnych ludzi, wśród których byli i naukowcy różnych dziedzin, i praktycy, i nauczyciele, i również na przykład byli ministrowie edukacji. Co w tych wypowiedziach było wspólne? Okazało się, że zaskakująco dużo rzeczy jest wspólnych.
Ale co wysuwało się na plan pierwszy? Ano postulat zerwania z uniformizacją, którą wprowadza aktualnie istniejący system szkolny pośrednio, za pośrednictwem podstawy programowej obowiązującej wszystkich, za pośrednictwem systemu egzaminów zewnętrznych i istniejącego systemu nadzoru. Tu nie było obrońców. Zamiast tego należy uznać za wartość różność uczniów nie jako punkt wyjściowy do wyrównywania różnic, tylko do wzbogacania absolwentów, którzy są bogaci w swojej różnorodności. I że hasła edukacji masowej należy wreszcie zastąpić hasłami powszechnej edukacji spersonalizowanej. Ładne to wszystko, bardzo trudne, ale jeszcze raz przypominam, bardzo różni ludzie reprezentujący bardzo różne punkty widzenia, bardzo różne zakresy ekspertyzy, okazało się, że są dość daleko idąco zgodni w swoich poglądach na szkołę. To jest rzecz, która dla mnie była najbardziej zadziwiająca podczas analizy tych wypowiedzi. Wszystkie ich wypowiedzi są te, że tak powiem, znajdziecie Państwo w tej publikacji razem z ich nazwiskami, a nazwisk po prostu nie wymieniam. No, tak powinna się zmieniać edukacja, chociaż na razie wcale w tym kierunku nie zmienia. Natomiast resztkę swojego czasu na wypowiedź chciałbym przeznaczyć na opisanie w błyskawicznym tempie tego, co zmienia się bardzo szybko, chociaż nikt o to nie prosi. Ale to właśnie te zmiany tak naprawdę bardzo silnie wpływają na nasze możliwości, na to, czym powinniśmy się kierować podczas planowania swojej edukacji. Otóż nie bardzo sobie zdajemy sprawę z tego, że już w ubiegłym roku sprzedaż mobilnych urządzeń to było 70%, ponad 2/3 sprzedawanych urządzeń komputerowych z dostępem do internetu. Laptopy i netbooki nie są już nowoczesnym sprzętem mobilnym z dostępu do internetu. Ich sprzedaż maleje, tak samo jak sprzedaż pecetów stacjonarnych. Proponuję to zestawić z wyposażeniem szkół, z planami zakupowymi szkół, żebyśmy zobaczyli netbooki tak, laptopy tak, ale proszę zobaczyć, ile szkół ma w tej chwili tablety lub smartfony. To jest w tej chwili podstawowe narzędzie multimedialne, komunikacyjne cywilizacji człowieka.
My oczywiście nie nadążamy przyzwyczaić się do tego. iPhone, który był pierwszym nowoczesnym smartfonem, powstał ledwie 6 lat temu. To jest taki czas jak czas trwania studiów albo jednego cyklu szkolnego. Najpowszechniejszy w tej chwili system operacyjny 4 lata temu. Pierwszy w nowoczesnym kształcie tablet 3 lata temu. Liczba tych urządzeń przekroczyła dopiero w ubiegłym roku miliard, a w 2015 będzie ich 2 miliardy. Nie wiem, czy Państwo wiecie, 40% Polaków w tej chwili ma smartfon. Jesteśmy pod tym względem bodaj na ostatnim miejscu w Europie, ale 40% Polaków ma smartfon, a co drugi z posiadaczy nie wie, że go ma. Jak jest z dostępnością urządzeń z internetem w domach? Nie znalazłem świeżych, czyli porównywalnych danych dla Polski, ale jest na przykład Rosja. Zobaczcie Państwo, że średnio w przeciętnym gospodarstwie domowym naszej części świata jest ich kilka. Jeżeli będziemy się chcieli kiedyś usprawiedliwić z niezastanawiania się nad ich rolą w szkole standardowym, nie wszyscy mają, to warto wiedzieć, że nigdy ich nie będzie bardziej wszyscy i bardziej wszędzie i bardziej powszechnie, ponieważ już dziś w gospodarstwach domowych z 15-latkiem, z uczniami do 15 roku życia, więcej uczniów ma w domu komputer niż, a Państwo wiecie, że te dwa kryteria u dołu to są kryteria niezaradności rodziny, niż śniadanie lub jeden ciepły posiłek dziennie. Mniej niż za jeden komplet podręczników na jeden rok można kupić sensowny tablet, komputer z monitorem albo tak zwany wszystko mający smartfon, ten, na którym da się zrobić wszystko dokładnie, co byśmy chcieli, kosztował na Allegro 165 zł wczoraj. Sprawdziłem. Na razie symbolem szkoły jest takie urządzenie mobilne, na którym, co widać po jego klawiaturze, jego właściciel, gimnazjalista, to jest konkretny smartfon gimnazjalisty, pisze bardzo wiele bezwzrokowo, oczywiście w kieszeni lub pod ławką SMS-y na lekcji. Nie jesteśmy przyzwyczajeni do smartfonów i tabletów, ale nigdy się do nich nie przyzwyczaimy, bo już w przyszłym roku należy się spodziewać, że będziemy bardzo nieprzyzwyczajeni do takich oto komputerów, które na polecenie głosowe zaczynają nagrywać rozmówcę na wideo na przykład, a zanim się do nich przyzwyczaimy, przestaniemy móc w ogóle reagować na obecność takich urządzeń, to już jest działający w tej chwili model indukcyjnie zasilany.
Technologie dziś mają zatem ogromne możliwości, są powszechnie dostępne, są bardzo zróżnicowane, szybko zmienne i wybijmy sobie z głowy szansę na to, że tradycyjnymi metodami uda nam się uzyskać jakąś pomoc w ich używaniu. Ta ich różnorodność i szybkozmienność jest zbyt wielka. W związku z tym usłyszymy dziś na ten temat wiele nowe sposoby radzenia sobie z technologiami, takie jak przynieść swój komputer do szkoły. Brzmią już teraz prawie tak jak przynieść zeszyt, będziemy się z tym musieli pogodzić. Nikt się nie zastanawia, czy to szkoła powinna dostarczyć zeszytów, czy uczeń powinien przynieść. Odwrócona szkoła, która w tej chwili jeszcze budzi jakieś kontrowersje, narodziła się wtedy, kiedy polonista pierwszy raz kazał przeczytać lekturę przed przyjściem na lekcję i też warto sobie z tego zdać sprawę. I to właściwie tyle. Dziękuję.